Cześć wam czołem, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie i bardzo uroczyście w dwunastym odcinku Gwiezdnych Przygód, w którym dzisiaj polecimy w kosmos, co w sumie nie powinno być żadnym zdziwieniem dla was, aczkolwiek uroczysty jest to odcinek, ponieważ testujemy naszą nową, świeżutką konstrukcję. Konstrukcja ta, projekt ten, czy jak to woli, misja ta nazywa się Kermes, czyli posłaniec, można powiedzieć, kerbalskich bogów. No i jak sami widzicie, podejrzewam, że chyba jesteście świadomi, że jest to coś w stylu wahadłowca i nawet w pewnym stopniu podobnego do oczywiście wahadłowców z naszego prawdziwego świata, czyli mamy trzy zbiorniki, dwa boczne, można powiedzieć, że prawie że dopalacze, chociaż na paliwo ciekłe, no i zbiornik główny, z którego czerpie moc silnik na wahadłowcu. Konstrukcja jest niesamowicie prosta, ponieważ części od aerodynamiki nie miałem zbyt dużo, więc konstrukcja, jeśli chodzi o skrzydła, jest niesamowicie prosta. Na jak sami widzicie, na niecałych siedemnastu kilometrach nastąpiło odłączenie zbiorników i teraz manewruję przy użyciu silnika, który jest z modu Shuttle Engines, czyli modu od silników wahadłowców właśnie, czyli posiada dużą możliwość korygowania swojego kąta, kąta wydalenia odrzutu, <laughs> po prostu wektorowania ciągiem. I ma zmienny kąt ustawienia dyszy od silnika, co bardzo pomaga właśnie przy tego typu projektach. No i lecimy, tak? Tak jak w prawdziwych wahadłowcach z amerykańskiego programu kosmicznego, mamy tak naprawdę główny zbiornik, z którego pobierane jest paliwo i z którego właśnie nasz silnik bądź silniki w przyszłości pobierają paliwo, żeby dostać się na orbitę, a następnie przechodzimy w tryb, w tryb działania tylko na paliwie z samego statku, chociaż w tym wypadku powinniśmy działać na jeszcze innych silnikach, ale niestety jeszcze nie posiadam zbytnio innych wydajnych, malutkich silniczków, nie miałbym też ich jak zbytnio zamontować, więc na wszystko jeszcze pora nadejdzie. No ale jaki jest cel posiadania wahadłowców? W moim przypadku cel jest taki, że to przyspiesza opera, opera, niewielkie operacje na niskiej bądź średnio niskiej, wysokiej orbicie Kerbinu. Czyli na przykład w tym momencie lecimy na, lecimy do wahadłowca Przepraszam, lecimy wahadłowcem Kermes do teleskopu Hubble'a, aby w końcu uczynić go w pełni funkcjonalnym, przerzucić, ale pierdykło, żeby w pełni uczynić go funkcjonalnym i żeby można było troszeczkę porobić badań. W tym momencie zauważyliście, że wystrzeliłem ten dolny zbiornik, mimo że tam jeszcze trochę paliwa zostało, ale nie chciałem, jak już nieraz mówiłem, nieraz nie dwa, ponieważ podstawowym celem, pod, podstawową wytyczną naszych misji jest no nie, nie, niezbyt, niezbytnie śmiecenie na orbicie wokół Kerbinu, ogólnie w kosmosie, żeby nie było niepotrzebnej ilości śmieci na, na orbitach planet, ponieważ to jest niebezpieczne, po prostu niebezpieczne. Tak jak sami widzicie, manewr był na tyle, powiedzmy, że niezaplanowany, musiałem najpierw wykonać orbitę, a dopiero potem spotkać się, wykonać spotkanie z naszym teleskopem. No nie jest to najwydajniejsze i najbardziej efektywne pod względem zarządzania czasem wyjście, no ale w tym przypadku nie miałem innej opcji, ponieważ na początku, gdy chciałem wystartować, to coś się zbagowało, cała konstrukcja była pod jakimś dziwnym kątem, więc no nie miałem wyboru, musiałem po prostu w ten sposób to, to wykonać. Co ciekawe, co ciekawe, jak sami widzicie, działamy tylko na tym głównym silniku i ten silnik, mimo że on służy do właśnie wylecenia powyżej atmosfery, niepozwoleniu na przechylenie zbytnie konstrukcji w czasie właśnie startu, jest przy okazji całkiem wydajny, bo jego I S P, czyli <clears throat> Specific Impulse, nie, teraz nie będę wam tłumaczył, jak to po polsku jest, bo sam w sumie nie wiem, ale to jest wyznacznik wydajności i jest na poziomie trzystu osiemdziesięciu sekund. Nie chcę nic mówić, ale to jeden z, jest jeden z najlepszych współczynników tego typu wśród silników e, właśnie na paliwo, po prostu na paliwo, tak? I naprawdę to jest bardzo, ale to bardzo dobry wynik. Jedynie go przewyższa ten mały silnik, który ma trzysta dziewięćdziesiąt sekund wydajności. No to kury, to jest różnica olbrzymia. No i możecie w przybliżeniu patrzeć na nasz teleskop Hubble'a, przepraszam, teleskop kabla, gdy do niego się zbliżamy. Troszeczkę przestrzeliłem, jak widzicie, ale to minimalnie tam kilkaset metrów to bez szału. No i przechodzimy na sterowanie R C S-ami. Jeżeli, taka porada dla Was, jeżeli macie problem ze sterowaniem w kosmosie przy użyciu R C S-ów, po lewej macie taki mały przełącznik, który pozwala Wam przełączać się między różnymi trybami właśnie yy, ułatwiającymi lot przy użyciu R C S-ów. Potestujcie sobie, to jest naprawdę duże ułatwienie. No i pora pokazać Wam, co się kryje w ładowni. A w ładowni pustka. <laughs> Taka niespodzianka, ponieważ był to pierwszy lot, więc nie chciałem tutaj nic zbytnio ciężkiego ładować do naszej ładowni. E, więc znajduje się tylko i wyłącznie skrzyneczka, w której znajdują się bodajże przyrządy do, e, przyrządy, dwa przyrządy do dodatkowych badań przy pomocy teleskopu.
a także dwa małe panele słoneczne. Jeszcze na tę chwilę jeszcze nie odkryliśmy paneli słonecznych, tych większych, ale wkrótce to nastąpi, o to się nie musicie martwić. No i wpierw postanowiłem, a zróbmy mały taki ogląd naszego teleskopu. Sprawdźmy, jak Kerbal radzi sobie wykonywanie operacji poza statkiem, poza swoim pojazdem. No jak sami widzicie, tutaj mamy oczywiście nasz teleskop, który jest jeszcze podłączony do rakiety tutaj, która pozwalała mu zaokrąglić orbitę. No i patrzę, jakie tu mamy urządzenia zamontowane, co trzeba będzie w przyszłości zmienić, wymienić, poprawić. I mamy ogólnie tylko dwa chyba Constellation Surveyor, co w sumie nie jest też nie tak złe, bo w sumie tyle wystarczy. Ale jako, że jeżeli pamiętacie ostatnią misję z teleskopem Kabla, dokładnie jego ostatnią i pierwszą misję, no to umiejscowienie właśnie tych narządów, przyrządów, przepraszam, naukowych, no nie było najlepsze, ponieważ te przyrządy muszą być zamontowane na, zamontowane na tubie serwisowej, bo jeżeli nie są zamontowane, no to jest straszna lipa i po prostu nie działają, więc wszystkie no, przyrządy właśnie, które nie były zamontowane na tej, zamontowane na tej tubie serwisowej, no po prostu przy użyciu Kerbala e, przeniosłem właśnie na, na powierzchnię tuby serwisowej. E, co ciekawe, właśnie jak wcześniej zauważyłem, a chyba nie wszyscy zauważyli, nie wszyscy usłyszeli do końca, tak jak mówiłem, e, nasze problemy techniczne mają dość dużo wspólnego z prawdziwy, prawdziwymi problemami technicznymi teleskopu Hubble'a, który też, gdy został wystrzelony, został wystrzelony z drobną pomyłką czy niedopatrzeniem, ponieważ jego zwierciadło było, nie wiem, źle ustawione, bądź jakiś materiał źle był rozpryskany, bądź po prostu znajdowało się jakiegoś materiału za dużo. No nie jestem do końca pewien, na czym to polegało, bo nie jestem aż tak bardzo w tych klockach obeznany i techniczny, ale główny myk polegał na tym, że teleskop Hubble'a miał wadę wzroku, przez co zdjęcia przez niego wykonywane, a właśnie po to został wystrzelony, żeby dokonywać obserwacji, zdjęć właśnie oddalonych od nas daleko, daleko, wiele lat świetlnych od nas właśnie obiektów, no niestety nie działało tak, jak powinno. I NASA się bardzo nad tym zastanawiało, co z tym zrobić, kurczę. No opcji było kilka, w tym między innymi deorbitacja, deorbitacja teleskopu, bądź po prostu jego sprowadzenie na Ziemię i tam naprawie, tam dokonanie napraw. No ale ostatecznie zdecydowali się na wprowadzenie mm, soczewki korekcyjnej, można powiedzieć, czyli tak naprawdę przy pomocy wahadłowców także, dokładnie tak samo przy pomocy misji wahadłowcem, została właśnie zamontowana specjalna soczewka, którą można na dobrą sprawę porównać do po prostu okularów, które na przykład ja sam noszę i pewno nie jedna osoba z was też nosi okulary, żeby po prostu obraz był ostry, a nie rozmazany. I w momencie, gdy właśnie ta soczewka została nałożona na zwierciadło teleskopu, wtedy po prostu wszelkie, wszelkie oczekiwania wobec teleskopu stały o Jezu, przeskoczone za pomocą właśnie jakości zdjęć, e, które teleskop był w stanie właśnie przesłać na Ziemię. Przy okazji możecie tutaj teraz na materiale oglądać, jak, jak świetnym modem jest nie tylko ten cały mod na teleskopy, bo on jest po prostu cudowny, ale sam mod C A S, czyli Kerbal Attachment System. Jest to mod, który pozwala właśnie nam na montowanie i demontowanie małych części praktycznie gdzie tylko zechcemy na powierzchni naszego czy innego pojazdu i przenoszenie ich właśnie przy pomocy Kerbala, co właśnie w tym momencie oczywiście możecie tutaj podziwiać. Po prostu świetny mod. Naprawdę też <laughs> no mógłbym powiedzieć, że powinien znajdować się w zwykłych gołych Kerbalach, co oczywiście nie jest takie proste do zrobienia, bo mod też nie jest sam w sobie idealny, ale naprawdę jest to coś pięknego. Wystarczy zamontować na przykład rzeczy, które chcemy przenieść na, na przykład w naszym luku bagażowym, wynieść je na orbitę i przetransportować do teleskopu kabla, tak? No, <laughs> no sami widzicie, że to nie jest jakiś specjalnie trudny wyczyn, a wysyłać specjalnie po to rakietę, żeby dokonać czegoś takiego, to też jest trochę bez sensu. Znaczy jest oczywiście sens, ale no nie powiedzmy, że nie jest o wiele lepszym widokiem patrzenia, jak jest na orbitę wynoszony, startuje na orbitę wahadłowiec, aniżeli rakieta. No zawsze jest to naprawdę ciekawszy widok, szczególnie, że wymaga to dodatkowej wiedzy, wysiłku, ale według mnie ten wysiłek jest w zupełności e, opłacalny, ponieważ no chociażby na e, powierzchnię planety potem wraca praktycznie cały pojazd kosmiczny, tak? Cały wahadłowiec wraca e, na planetę, e, dzięki czemu możemy szybciej ponownie go e, ruszyć do startu, ponieważ lepiej jest oczywiście, żeby dany pojazd kosmiczny złożyć od nowa, niż konstruować kompletnie wszystko od zera od nowa, tak? Jest to zawsze szybsza opcja, gdy się po prostu składa wszystkie elementy z powrotem do jednej całości, niż buduje od nowa. Troszeczkę przybliżyłem się do teleskopu, bo troszeczkę musiałem kawałek, od kawałek mi po prostu pojazd odleciał, więc trzeba troszeczkę to skorygować, ponieważ na razie jeszcze na naszym wahadłowcu nie posiadamy żadnego doku, zaś dok na teleskopie jest schowany nad czy pod, jak kto woli, rakietą, tak, napędem teleskopu, który właśnie tutaj możecie teraz podziwiać właśnie. No i montujemy jeszcze dodatkowe panele słoneczne, żeby w momencie, gdy na przykład jesteśmy obróceni kompletnie tyłem do, do słońca, żeby ten prąd wolniej nam się wyczerpywał, jeżeli właśnie, jeżeli prowadzimy badania. Oczywiście o wiele prościej byłoby zamontować większe panele, ale jak mówiłem, jeszcze ich nie posiadam, więc to jeszcze tutaj wymaga troszeczkę, troszeczkę czasu, tak, zanim będziemy mogli zamontować lepsze panele. No i najwyższa pora na dokonaniu, na dokonanie kilku odkryć, kilku obserwacji odległych od nas, od nas ciał niebieskich. Tylko w tym momencie jesteśmy trochę ograniczeni, bo spora część właśnie interesujących nas obiektów w przestrzeni kosmicznej są aktualnie skierowane, można powiedzieć, że w stosunku do nas są skierowane w stronę Słońca. A my przy użyciu tego teleskopu niestety nie jesteśmy w stanie patrzeć na Słońce bądź w okolice Słońca, ponieważ po prostu wybuchnie nam procesor i wtedy będziemy musieli nowy procesor zamieścić na, w naszej tubie serwisowej, żeby nasz teleskop był w ogóle funkcjonalny. No i w tym momencie oglądamy, co ja tutaj ustawiłem. Księżyc? Nie. Dunę. Bodajże Dunę i Ajka badamy właśnie, tak. Jest jako, że mam na razie niski poziom zaawansowania naszego procesora i tym samym naszego teleskopu, to niestety jeszcze nie posiadamy zbyt dużego przybliżenia, zbyt dużego wzmocnienia obrazu, więc jak sami widzicie, widzimy tylko takie dwie kropki, jedną mniejszą, drugą większą. Na tej podstawie możemy domyślić się, że to jest Duna i Jajk. No oczywiście, jeżeli będziemy posiadali już lepszy, lepszy, lepszy sprzęt, będziemy bardziej zaawansowani technicznie, no to wtedy, kurde, mówię wam, że będzie pełen wypas, tak patrzeć w olbrzymim przybliżeniu na tak odległe, tak odległe obiekty. Już teraz nawet przy tym stosunkowo mniejszym przybliżeniu to jest tak jest imponujące, tak? Tylko troszeczkę wszystko się wierzgało, gdy, gdy robiłem oczywiście tutaj te przybliżenia, więc szału nie ma, ale i tak jak dla mnie robi to olbrzymie wrażenie. No i tu nie wiem, czy to jest jakiś bug, czy co to jest, ale czasami mogę wysłać dane, a czasami tych danych wysłać nie mogę i nie mam zielonego pojęcia, z czego to wynika. Czy to jest wina Remote Techa, czy to jest wina Cactaja, czy to jest wina po prostu, no nie wiem sam dos- dosłownie czego. Widzicie, próbuję wysłać, nie mogę, ale zaraz prawdopodobnie, nie wiem, zrobię jakąś w ogóle jakąś, jakąś dziwną akcję, że będę mógł wysłać, chyba, tak mi się wydaje, bo pamiętam, że jakoś wysłałem ostatecznie dane naukowe bezpośrednio do bezpośrednio do K S C, ale jak to zrobiłem, to w sumie nie wiem. No ale też inna sprawa, że po prostu przybliżyłem się naszym, naszym wahadłowcem Kermes i wyszedłem skuterem do przestrzeni kosmicznej, tak, i po prostu zebrałem te dane naukowe, które, które tutaj znajdują się w tych naszych, powiedzmy, że zbiorniczkach, przyrządach teleskopu. No, co ważne, niektórzy, ktoś mi tam zauważył, że ma jakiś dziwny problem, nie wiem z czego wynikający, że nie może zbierać danych. Nie wiem, czy to jest problem gry, czy coś on źle robi, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, więc wybacz, ale ci nie pomogę. Ech, nic tu niestety nie jestem w stanie w tym momencie, w tym momencie zrobić. Dobrze, co my teraz tu robiliśmy? Chyba chciałem jeszcze sprawdzić inne ciało niebieskie, w tym wypadku Muna.
Patrzyliśmy już na Minmusa, ale nam jeszcze, co ciekawe, nie robiliśmy obserwacji Moona. A Moon jest dość wdzięcznym do tego celu obiektem, bo jak sami widzicie, jest duży, jest bli-, znaczy duży, bo jest bliski, tak? Bo jest od, w stosunku do nas jest blisko, więc możemy zrobić do niego naprawdę olbrzymie tutaj przybliżenie, tak? W stosunku do oczywiście do innych ciał niebieskich, więc możemy sobie zbadać każdy krater, e, każdy krater oddzielnie, a jakbyśmy mieli jakąś teraz misję, która byłaby zwrócona w naszym kierunku na powierzchni Moona. O, widzicie, mogę zrobić, wys-, wysłać teraz badania. Nie wiem, od czego to zależy. Jakby była jakaś misja na powierzchni Moona, to przy dobrych wiatrach moglibyśmy nawet ją zobaczyć właśnie za pośrednictwem tego teleskopu, co byłoby naprawdę, kurczę, mega, ale jeszcze tak niestety nie jest. Może kiedyś coś takiego zrobimy. Pożyjemy, zobaczymy. A teraz pora na porobienie jeszcze kilku badań przy użyciu naszego teleskopu pod leceniem Kerbalem i właśnie zebranie tych badań na, na powierzchnię, na, na, przepraszam, na pokład naszego wahadłowca, no i powrót na Kerbin, a dokładnie do K S C. A jak sami wiecie, powrót do K S C przy użyciu wahadłowców to nie będzie prosta rzecz, to nie jest bułka z masłem. To już nie dość, że, nie dość, że potrzebna jest wiedza, to jeszcze skill w prowadzeniu pojazdów, no i odrobina szczęścia, bo żeby trafić idealnie w cel na planecie o szerokości, o, przepraszam, o promieniu sześć, promieniu czy średnicy sześciuset kilometrów, chyba średnicy sześciuset kilometrów, no to jednak jest wyzwanie. To nie tylko dla mnie, ale nawet jeszcze bardziej, w, co wpra-, bardziej wprawionych, e, bardziej wprawionych graczy w Kerbalach. Oczywiście zaczynamy od deorbitacji, od manewru zdeorbitowania naszego pojazdu i starałem się tak celować więcej na, na powierzchnię tuż za terenem K S, K S C, ponieważ mm, patent jest mniej więcej taki, jeżeli wchodzimy w atmosferę przy użyciu właśnie samolotów kosmicznych, czy jak to woli wahadłowców. Patent jest taki, że tak czy siak musimy celować albo w K S C, albo tuż przed, albo tuż za. Zależy od oczywiście naszych właściwości lotnych naszego pojazdu. Ponieważ tak czy siak my nie lecimy bezpośrednio parabolą, powiedzmy, lotu orbitalną, tylko tak czy siak po tej atmosferze się tak ślizgamy, prześlizgujemy się, więc tak naprawdę największym tutaj wyzwaniem, największym, najważniejszą rzeczą jest taką, żeby nie za szybko wchodzić w tę atmosferę, bo jeżeli zbyt szybko wejdziemy, to po prostu zaczną nam wybuchać części i w sumie prawdopodobnie Kerbal nie wróci żywy na powierzchnię Kerbinu, o już nie wspominając o nauce, która się na tym bądź innym pojeździe by znajdowała. Tutaj staram się wspomagać trochę R C S-ami, ponieważ zbyt wielu powierzchni kontrolnych na naszym pojeździe nie posiadamy, więc no musimy troszeczkę się tutaj wspomagać R C S-ami, szczególnie, że troszeczkę nam tego paliwka zostało, więc warto go się pozbyć, żeby pojazd był jak najlżejszy. No i przy okazji posiadałem jeszcze troszeczkę paliwa, które postanowiłem zbalansować na obydwa zbiorniki, ponieważ zbiorniki mamy dwa.
Więc postanowiłem zbalansować to paliwo, ponieważ nasz pojazd jako tako, jeżeli jest pusty bądź pełny, bądź całkowicie napełniony paliwem, jest w miarę jako tako dobrze zbalansowany. W przypadku, jeżeli na przykład przechylimy paliwo na tył, no to będzie zajebiście niestabilny, za przeproszeniem, a naprzód będzie aż nadto stabilny, że nie będzie można go kontrolować. W normalnym wypadku przed chwilą byśmy prawdopodobnie przestrzelili. Na szczęście posiadamy hamulce aerodynamiczne, dzięki czemu możemy względnie szybko wytracić naszą prędkość, jeżeli przestrzelimy nad K S C. A w sumie nadmiar energii jest dość ważny właśnie, żeby posiadać właśnie ten nadmiar energii i ewentualnie sposób, żeby wytracić tę energię, bo jeżeli mamy za mało energii, no to energii, którą oczywiście lecimy w stronę K S C, no to jest problem, to jest olbrzymi problem. Ale w momencie, gdy posiadamy właśnie nadmiar tej energii, czyli lecimy za szybko, byśmy mogli przelecieć, to oczywiście zawsze możemy odpalić sobie zawsze możemy odpalić sobie hamulce aerodynamiczne, co jest ważną rzeczą do posiadania, tak? I w tym momencie miałem niesamowitego stresa, gdy lądowałem, ponieważ lądowanie wahadłowcem to szczególnie nie do końca przetestowaną konstrukcją, ponieważ to jest trzecia moja iteracja Kermesa. Wcześniejszych nie widzieliście i nie będziecie widzieli, bo one były kompletnie failowe. To jest pierwsza, która jako tako spisywała się w locie atmosferycznym i w symulacjach schodzenia z orbity, ale nie przeprowadzałem do tej pory jeszcze symulacji, po prostu nie lądowałem tą konstrukcją na pasie startowym, co no jest dość ważnym testem, którego nie wykonałem i tutaj będzie test na żywo, którego świadkiem i uczestnikiem, <laughs> aktywnym dodajmy uczestnikiem, będzie skuter. Stawiłem sobie paliwko, nie, nie wypuściłem paliwka ze zbiorników, co w sumie powinienem zrobić, nie wypuściłem paliwa ze zbiorników, aby na wszelki wypadek mieć pewność, że zawsze mogę tym właśnie ciągiem troszeczkę skontrować nasze opadanie. I tu już po prostu puls to chyba sto dwadzieścia lub sto czterdzieści i, i, i deli-, stosunkowo delikatnie, choć przy dość dużej prędkości, bo sto dziesięć metrów na sekundę, mamy kontakt z pasem startowym. Jest ciekawe, prawie że bezpieczne, bezbolesne lądowanie. Jedyne co, jedyny problem jaki miałem, to nie wiem czemu pojazd tam na lewo i na prawo chybotał. Nie do końca rozumiem czemu. Podejrzewam, że to była właśnie wina tego małego kółeczka, ale moi drodzy, wylądowaliśmy. I nawet nie wyobraźcie sobie, jaką ulgę wtedy odczułem. Chciałem sobie sam po prostu bić brawa i kłaniać się. Ponieważ było to moje pierwsze lądowanie tego typu konstrukcją. Znaczy dokładnie po prostu tą konstrukcją, tak? Nie w ogóle, którą kiedyś wykonywałem, ale tego typu konstrukcją. I uff, to było niemałe wyzwanie i olbrzymia ulga, gdy bezpiecznie wróciliśmy. Szczególnie, że Kerbal wrócił żywy i badania także wróciły, przez co mamy aktualnie prawie trzysta punktów nauki do wydania. I ja postanowiłem spożytkować tę naukę. No dobra, dobre pytanie, na co spożytkowaliśmy tę właśnie naukę. Hmm, wydaje mi się, że na panele, na lepsze panele słoneczne, e, tak, na panele słoneczne i przy okazji e, panele radiacyjne, żebyśmy mogli e, wydalać ciepło, które jest wydzielane przez panele i przez inne potężniejsze urządzenia elektryczne. Bardzo ważna rzecz, o której warto pamiętać, jak się posiada mod Interstellar. I już na sam koniec możecie zobaczyć, jak nasz skaner dociera w, dociera w końcu na Muna, więc my prędzej czy później będziemy mogli w końcu e, będziemy mogli w końcu porobić badania na, na powierzchni Muna, tak? Ponieważ aktualnie nie wiemy, gdzie się znajduje ketan, jakie biomy gdzie się znajdują na powierzchni Muna, a to są niesamowicie ważne informacje, których w tym momencie nie posiadamy, a właśnie dzięki naszemu skanerowi, który w tym momencie e, dociera na, na orbitę, na polarną dokładnie rzecz biorąc orbitę wokół Księżyca, będziemy posiadali te informacje, co oczywiście będzie miało niebagatelne znaczenie w przypadku misji Kelin cztery, którą już wkrótce podejrzewam, że, że zobaczycie. Co ciekawe, po wykonaniu tego manewru, zorbitowania, zaokrąglenia orbity, wyhamowania po prostu na orbicie Muna, co ciekawe, zostało nam jeszcze troszeczkę R C S-ów. Nie wiem jeszcze, co dokładnie zrobię z tym projektem, ponieważ troszeczkę tych R C S-ów jeszcze w nim zostało. Tutaj można by go nawet gdzieś go schaltować, tak, i uzupełnić paliwko do R C S-ów i gdzieś go w sumie wysłać. No nie wiem, no pożyjemy, zobaczymy. Może ponownie wyślę go na, na Minmusa, żeby do końca zbadał właśnie jego powierzchnię i wysłać badania właśnie z Minmusa. Zawsze to są te tam dwadzieścia czterdzieści dodatkowych punktów naukowych. No i tutaj ważne też przy okazji było to, żebyśmy zbadali nie tylko, gdzie znajdują się biomy, ale właśnie ketan, o którym wspominałem, ponieważ ketan będzie istotnym surowcem w przypadku Kelin cztery, ponieważ bez niego Kelin cztery nie będzie praktycznie, ta misja nie będzie miała praktycznie racji bytu, ponieważ jeżeli nie będziemy mogli wydobywać ketanu i przerabiać go na paliwo, no to nie będziemy mogli praktycznie nigdzie lecieć, tak? Wykonamy jedno lądowanie i praktycznie trzeba będzie zrobić powrót, co oczywiście jest małą, mało opłacalną i mało intrygującą opcją. No, więc tu oczywiście trzeba brać na to siłą rzeczy poprawkę. Okej, wydaje mi się, że chyba na dzisiaj tyle wystarczy. W następnym wydaniu hmm, podejrzewam, że jeszcze raz zobaczycie teleskop Hubble'a. Mam takie dziwne przeczucie, że zrobimy misję jeszcze, kolejną misję Kermesem, jeszcze tam kilka rzeczy y, przy użyciu naszego nowo wybudowanego wahadłowca zrobimy. I co jeszcze wydaje mi się, że ważne, to jest informacja dla was o fakcie, dlaczego tak naprawdę robimy wahadłowcy. <laughs> Dlaczego tak naprawdę robimy wahadłowce? Ponieważ budowa Może być prowadzona oddzielnie w centrum kosmicznym, tak, tworzenia rakiet i osobno w hangarze dla samolotów, dla pojazdów samolotów kosmicznych. I to jest ważna informacja, czy możemy robić, tak naprawdę możemy dwie budowy naraz prowadzić. Tylko ja się ograniczę oczywiście tak, żeby w hangarze dla samolotów, dla pojazdów, dla samolotów kosmicznych, żeby oczywiście budowane były właśnie tego typu konstrukcja, tam gdzie, tam gdzie możemy budować rakiety, były budowane właśnie konstrukcje rakietowe, ale to daje nam oczywiście zupełnie nowe możliwości. A i to oczywiście teraz ten wkurzający dźwięk, jakby ktoś nie wiedział, to jest po prostu dźwięk ketanu, który jest tutaj jeszcze nie dość, że normalnie w przyspieszonym tempie, e, normalnym przyspieszonym tempie jest robiony, jest, są robione badania, czyli te pika, pipanie. To jeszcze w tym przyspieszonym tempie, który teraz oglądacie, to już w ogóle jest jakiś, <laughs> jakiś kosmos, jakaś masakra, no ale tak już to bywa. Przy okazji to jeszcze na samo zakończenie dodam, że chciałem też przy użyciu Kelin cztery leciutko nachylić orbitę Kelin cztery, żeby, żeby też Kelin nie tylko badała, żeby te skanery, sensory na Kelin także badały powierzchnię Minmusa, tak? Czyli ten wysokościomierz i skaner biomów, tak? Żeby nie tylko na samym równiku, ale też w okolicach około równikowych były robione właśnie badania. Co oczywiście także nam ułatwi, ponieważ sonda bada wszystko na orbicie polarnej, a Kelin na orbicie okołorównikowej. Ok, moi drodzy, ja byłem Moskit. Do następnego zobaczenia. Pa, pa!